Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej, którą zwołałam, aby poinformować nasze społeczeństwo o mamy bardzo dobrą informację. Jak Państwo widzicie, zaprosiłam dzisiaj na to nasze spotkanie panią poseł Iwonę Krawczyk, którą serdecznie witam.
Dzień dobry.
I panią prezes Powiatowego Centrum Zdrowia, panią Tamarę Gronicz-Mleczko. Drodzy Państwo, nasze Powiatowe Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze otrzymało bardzo dużą dotację. 24 miliony z KPO. Jak Państwo wiecie, bardzo dbamy o naszych mieszkańców, co ostatnio słychać. Otwieramy nowe, nie oddziały, ale w POZ-cie mamy bardzo duże wsparcie lekarzy, ale też myślimy o starzejącym się naszym społeczeństwie. Myśleliśmy o tym bardzo długo i tym samym udało się 7 listopada 2024 roku złożyć wniosek na taką kwotę, którą wymieniłam, i ten projekt uzyskał pozytywną ocenę i pieniądze dostaliśmy. Chciałabym powiedzieć też Państwu, że gdyby nie to, że przy dużym, że wsparcie od pani poseł otrzymaliśmy ogromne, to byłoby różnie, ponieważ 14 wniosków, które były złożone w naszym województwie, tylko 4 otrzymały pozytywną opinię. Dlatego poproszę może teraz panią prezes, żeby przybliżyła, co będzie w tym projekcie i co takiego wydarzy się i to w niedługim czasie, ponieważ ten projekt musi być zrealizowany do 30 czerwca 2026 roku. Także czasu jest mało, jak to mówią, wszystkie ręce na pokład i bardzo proszę panią prezes, żeby przybliżyła, co to będzie za wydarzenie, inwestycja.
Dostaliśmy <clears throat> dotację w wysokości 19 922 000 złotych właśnie z tych funduszy unijnych na rozbudowę Powiatowego Centrum Zdrowia o nowy budynek dwukondygnacyjny, w którym będziemy mogli umieścić 55 pacjentów, którzy wymagają długotrwałej opieki leczniczej i tym sposobem jakby zwiększyć możliwości, bo kolejka oczekujących do zakładu opiekuńczo-leczniczego to jest około 50 osób, mimo tych 20, które mamy na oddziale, więc potrzeba jest. Tutaj będzie miejsce swoje znajdzie 55 osób w nowoczesnym, pięknym budynku, który będzie na tyłach szpitala, tak żeby był oddzielony od ulicy, żeby to było ciche i przyjemne miejsce pobytu.
Tak jak wspomniała pani starosta, tych wniosków było złożonych 189, z tego 184, a 149 zostało pozytywnie rozpatrzonych. Na Dolnym Śląsku tylko 4 placówki dostały takie wsparcie, więc jesteśmy naprawdę w takim bardzo wyselekcjonowanym gronie. Już jesteśmy na etapie w tej chwili przygotowywania się do podpisania umowy, zbierania dokumentów, które są wymagane, aby tą umowę podpisać. I w najbliższym czasie, no można powiedzieć, że już rozpoczęliśmy przygotowywania do realizacji tego zadania, dlatego że, tak jak już wspomniała pani starosta, czasu jest mało, bo pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy muszą być rozliczone do 30 czerwca 2026 roku. Więc teraz przed nami dużo pracy, ale z takim wsparciem, jakie mam, czyli pani poseł i pani starosty, jestem pewna, że w tym czasie zakończymy tą naszą inwestycję i będziemy 30 czerwca, spotkamy się jeszcze raz i będziemy oglądać ten nowy budynek. Dziękuję.
Pani poseł, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dzień dobry. To już na pewno wybrzmiało. Rekordowe, ogromne pieniądze z KPO. Przypomnę, 56 miliardów euro, które zostaną rozdysponowane na różne obszary naszego życia. Dziś rozmawiamy o bezpieczeństwie zdrowotnym. Szczególnie istotne i ważne jest dla nas to, aby rozumieć mechanizmy zawiadujące jak gdyby naszym życiem. Nasze społeczeństwo się starzeje. Patrząc, zacznę od kobiet. Zobaczcie Państwo, dla nas jak gdyby w momencie, kiedy możemy już aktywnie zawodowo rozwinąć swoje skrzydła, przychodzi taki moment, że musimy zająć się opieką nad naszymi rodzicami. Co za tym idzie, te środki dedykowane opiece długoterminowej bardzo mocno wesprą wszystkie rodziny. Ja zacznę od tego, że tych środków na szpitale powiatowe w skali kraju było aż 1 300 000 000 i 53 szpitale w całym kraju otrzymały te środki, z tego 4 na Dolnym Śląsku. Pani starosta i pani prezes przywiązują ogromną wagę do tego, aby zabezpieczyć zdrowotnie mieszkańców powiatu. Musimy pamiętać, że aby móc pozyskiwać duże pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia w ramach jak gdyby obowiązujących kontraktów, musimy być konkurencyjni, czyli musimy dywersyfikować i Zakładać takie mechanizmy czy takie działania, które pozwolą nam te środki pozyskiwać. I tu ta wiadomość jest niezwykle dobra dla wszystkich zatrudnionych osób w szpitalu, bo trzeba o tym też powiedzieć, że pozyskanie tych środków to jest gwarancja pracy dla osób, które tam pracują, gwarancja pracy dla wszystkich, którzy starają się o zapewnienie tego bezpieczeństwa zdrowotnego. Ale skoro już jestem przy głosie, to odniosę się do tych w ogóle ogromnych kwot, które w tym roku są dedykowane właśnie zdrowiu. Ja tylko przypomnę, że w naszej ustawie budżetowej na zdrowie jest przeznaczone 222 prawie miliardy złotych. To powoduje, że to jest o 600 milionów więcej, aniżeli nakazuje ustawa, czyli 6,5% PKB, bo tyle powinno iść na zdrowie. Jeżeli chodzi o konkursy z KPO, już wiemy, jaka kwota została przeznaczona na opiekę długoterminową, ale jeszcze chciałabym zwrócić szczególną uwagę na inne konkursy, które też zostały już rozstrzygnięte. 1 700 000 000 dla 9 uniwersytetów medycznych na zwiększenie i unowocześnienie bazy dydaktycznej. Zależy nam na tym, aby nasi lekarze w jeszcze lepszych warunkach i naukowcy pracujący nad najnowszymi rozwiązaniami służącymi leczeniu pracowali. Kolejna kwestia to jest 1 miliard na badania kliniczne i na koniec 5 miliardów 200 milionów na leczenie onkologiczne. Niezwykle istotne i ważne. Przed nami kolejne ogłoszenie wyników, na które czekamy, to jest leczenie kardiologiczne. Dodatkowo z tych kwestii, które się dzieją w ministerstwie, ważne, abym Państwu powiedziała, że na ukończeniu już konsultowany jest nowy program profilaktyczny Ministerstwa Zdrowia dotyczący jak gdyby chorób kardiologicznych. Chcemy, żeby tak jak w przypadku chorób onkologicznych, od momentu pozyskania karty DILO umożliwić bardzo szybki dostęp do specjalistów.
Chciałam bardzo podziękować moim koleżankom po prawej i po lewej, że z taką ogromną dbałością przygotowują dokumentację, która służy pozyskaniu tych środków. Ja dziękuję bardzo.
Ja na koniec chciałam też bardzo serdecznie podziękować, szczególnie tutaj pani poseł. Szanowni Państwo, wyraźnie widać, że gdyby nie nasza współpraca, to niestety takich pieniędzy nie moglibyśmy pozyskać, bo taka jest prawda. My się bardzo staramy, a tutaj mówię dobrze, że mamy panią poseł i w każdej takiej kwestii nam wspiera. Ja jeszcze mogę też powiedzieć, że te 300 tysięcy z Feniksa, które też żeśmy otrzymali na wsparcie POZ i na rozwój, również pani poseł tutaj swoimi działaniami nam pomogła. I myślę, że w ten sposób będziemy działać i myślę, że będziemy cały czas dbać o nasz szpital i nie tylko, i musimy się... To jest też rozwój gospodarczy, proszę Państwa. To jest praca, rozwój, dlatego to jest dla nas bardzo ważne. Jeszcze raz pani poseł, pani prezes, bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję.
Chciałam tak na koniec jeszcze powiem, nie ma takich środków, które byłyby wystarczające. Zawsze są to środki, które mogłyby być większe, mogłoby być ich więcej, natomiast no tak się po prostu nie da. Ja mocno wierzę, że kolejne konkursy jak gdyby strumieniem wprowadzą środki do wszystkich naszych placówek medycznych, bo mamy oprócz szpitala, mamy też POZ-y na terenie całego powiatu, a środki są te niezwykle nam potrzebne, żeby realizować zakres opieki zdrowotnej dla naszych mieszkańców.
Dziękujemy bardzo.
Pani prezes, skąd szpital weźmie 4 miliony wkładu własnego?
Dziękujemy.
To jest <laughs> dobre pytanie, ponieważ powiedziałam o 19 milionach, które dostaniemy z tego planu, Krajowego Planu Odbudowy, natomiast VAT, który jest przynależny przy każdych zakupach, no musimy pokryć z środków własnych, więc będziemy się starali pozyskać takie środki.
Kwalifikowane.
No, powiedzmy, że w pierwszym takim odruchu no na pewno jest to pożyczka, którą możemy zaciągnąć, długoterminowa pożyczka, którą będziemy spłacać później z bieżących dochodów, które też planujemy rozbudować szpital, znaczy inaczej przebudować tak szpital, żeby móc wprowadzić nowe usługi, które będą nam przynosiły dochód i dzięki temu będziemy mieli na spłatę tego zaciągniętego zobowiązania.
Pani prezes, kilkanaście miesięcy od dnia dzisiejszego na otwarcie to bardzo krótki czas. Zaprojektuj, wybuduj. Czy jest już projekt na ten nowy budynek?
Ponieważ środki, którymi dysponuje szpital, nie są nieograniczone i też starając się o tą dotację, nie chciałam wydawać pieniędzy, gdyby się okazało, że znalazłam się wśród tych szpitali, które na przykład przeszły pozytywną weryfikację, ale takich środków nie dostały, więc podjęłam decyzję, że będzie to wersja zaprojektuj i wybuduj. Rozmawiałam z przedstawicielami firm budowlanych zarówno metodą tradycyjną, jak i metodą tak prefabrykowaną i przedstawiciele tych firm zapewnili mnie, że mimo że czas jest bardzo krótki, ale inwestycja jest możliwa.
Czy jest przygotowany PFU, który nakreśli?
Jest w trakcie przygotowywania.
Ja dziękuję.
Dziękujemy.